Hej, siemaneczko, ja jestem Śnieżek i dzisiaj sobie gramy w Minecraft Survival na naszej survivalowej wersji. <clears throat> I w ogóle, jak was nie było, no to ja wtedy... Yy, o, mam mięsko. Pierwsze moje mięsko przepalone, iks de. No to ja wtedy sobie pozbierałem troszkę itemków i jak y, dobijecie dziesięć subskrypcji, wtedy będzie nowa osoba u nas na tym świecie, a to będzie oczywiście polski typek, polecam jego kanał, a my sobie chodzimy po tych kopalniach, wydobędziemy węgiel, ale zawsze jest, <clears throat> zawsze będzie nam potrzebny węgiel. I w następnym odcinku, kiedy będziemy sobie grać w Minecrafta tutaj, no to wtedy będziemy budować sobie domki, a z nami jeszcze będzie polski typek, więc warto subskrybować. Choć no, mam zbrojkę, więc warto subskrybować, a, a w ogóle yy, jakbyśmy mieli łóżko, to by było super, bo ja chcę się przespać, nawet nie mogę sprintować, fajnie, bo ja bym chciał się przespać, odłożyć wszystkie itemki do skrzynki, bym chciał zginąć, żebym nie musiał tracić tego wszystkiego. A w ogóle, gdzie ja jestem? Ej. Gdzie ja jestem? Aha, dobra, tutaj. Już się przestraszyłem w ogóle, iks de. Zmieniłem sobie skina? Nie, nie zmieniłem iks de. W ogóle czemu ja mam Steve'a? iks de. Przecież zmieniłem sobie skina, no ale dobra. Dobra, idziemy sobie. Dobra, tutaj jest jakaś kopalnia, a w ogóle muszę, muszę wziąć pochodnie i coś zjeść. Gdzie ja jestem? Kurde, zgubiłem się, serio nie. Proszę nie, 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 nie. Ja mam tyle dobrych rzeczy. <clears throat> Nie, chyba jestem, chyba jestem, jestem. Oby tak, oby tak, bo zaraz zginę z głodu. Zginę z głodu. Dobra. Odkładam wszystkie rzeczy do skrzyneczki. I chyba teraz zginę. Dobra, zginę z głodu. Ja nie wiem ogólnie, gdzie mam respa, ale pójdę go teraz poszukać, słuchaj. A wy w tej chwili zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Polecam kanał Polski Typek, więc warto zasubskrybować, a my idziemy poszukać naszego respa. Tylko jak on będzie daleko. Co to jest? Co to? Dziwne.
Dziwne, zaraz zginę. Nie wiem, gdzie jest ten resp. Serio, nie wiem. Nie wiem. Muszę go znaleźć. Owca super, tylko nawet miecza nie mam. Gdzie to jest? Zginąłem! To jest na pustyni. Muszę szybko... Chyba tam. Chyba dobrze idę. Chyba w dobrym kierunku. Mam taką nadzieję, a jak nie, to będzie przypał. Nie, mały zombiak. Ty lamusie. Tak mocno bijesz. Dobra. No chodź tu. No. Nie! Ile ich tu jest? Nie, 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 nie. Zginąłem. Kurde, serio nie da się. Nawet przeżyć się nie da. Bez sensu. Nawet nie wiem teraz. Znowuż nie wiem, gdzie jestem. Dobra. O, tutaj zginąłem. Tutaj zginąłem. Tutaj jest mój level. Ten... <clears throat> Kurde, wiedźma, głupia wiedźma. Czy to jest mój dom? Chyba tak, chyba to jest mój dom, słuchajcie. Tak, to jest mój dom. Znalazłem, znalazłem, znalazłem. Znalazłem, jest, jest. Jesteśmy ocaleni, jesteśmy ocaleni. Dobra, udało się, udało, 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 udało się. Bierzemy wszystko. Mam w ogóle dziesięć żelaza X D. Pyk, pyk. Ogólnie przepraszam was za to, że noszę tarczy, no ale inaczej bym zginął. Ja was bardzo przepraszam za to, no ale serio mówię, ja bym zginął bez tej tarczy. No więc no. I bardzo bym chciał znaleźć jakieś diamenty. Co to jest? E, X, D, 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 D. Kurde, głupi. Kurde, dosięgnę? To dosięgnę, super.
Dobra, super. Chcesz się bić? Bum. Bum, bum, bum. Dobra. Dobra, mm, może się tutaj pobić. Dobra. I sobie kopiemy, kopiemy sobie. W ogóle mam bardzo dużo żelaza. Super. Może sobie zrobimy cały set. Teraz. Mm. Dobra, warto to. O, tutaj jest jeszcze. Dobra. I ja oczywiście, żeby nie było potem. Jak w następnym odcinku, jak polski typek dołączy, jak polski typek dołączy, no to wtedy ten. A w ogóle zaraz się kończy odcineczek, bo każdy odcinek trwa dziesięć minut, no, no więc mamy dużo rzeczy, trzynaście żelaza zdobyliśmy. A słuchajcie, poza odcinkiem ja sobie zbierałem itemki, teraz też sobie pozbieram jakieś itemki, spoko, normalnie itemki, drewno ogólnie będę zbierał na nasz domek, bo będziemy jutro budować. I w ogóle bardzo was przepraszam, bo nie było odcinka wczoraj. Aj no więc i za to was przepraszam, myślałam, że mogę zjeść, ale wygląda to nie. I za to was bardzo przepraszam. Um, ale za to, że nie było odcinka, to dołączy do nas polski typek, więc ja się z wami żegnam. <clears throat> Naprawdę mamy dużo itemków. Ja znaj- ju- jutro będzie odcinek, a może nawet dzisiaj. Ja znaj- pozbieramy sobie itemki z polskim typkiem. Um, um, poszukamy miejsca na domek. Jak ja mu jakieś itemki kurde dam. No i no, więc witam was. Pozdrawiam, cześć i zasubskrybujcie mój kanał oraz lajkujcie i piszcie komentarze. Cześć!